Siema chłopaki!
Elo.
Siemanko.
Jak stoimy z hajsem?
Delikatnie mówiąc, chujowo.
W sumie to mamy pięć zeta, no wszystko poszło wczoraj na jaranie.
W mordę. To trzeba coś wykminić. Chodźcie do miejscówki, naradzimy się.
Hem, to ja proponuję roznoszenie ulotek.
Posrało cię? Za dużo roboty, za mało forsy.
O, ziomeczki, ja mam plan.
No.
Któryś z nas przebierze się za dziwkę i na kutasie przyczepi sobie sztuczną pochwę, a potem zatrudni się w burdelu.
Yy, a co jeśli klient będzie chciał ruchać w dupę?
Ty to jednak masz zryty beret. Odstaw zioło na jakiś czas.
No co, pomysł jest dobry.
Jak chcesz, żeby ktoś cię zapinał w dupę, to proszę bardzo. Możesz lecieć.
Dobra, jebać ten pomysł, ja wpadłem na coś kozackiego. No, dobry zarobek i przy okazji będzie beka.
<laughs>
<laughs> Czyli ja będę udawał księdza, a wy ministrantów i będziemy chodzili po kolędzie.
No, jedyny problem w tym, że jest środek lata. Chociaż jak ktoś jest głupim fanatykiem, to powinien uwierzyć, że teraz jest kolenda.
Okej, to gdzie najpierw pójdziemy?
Kurwa pytanie. Wszyscy wiedzą, że idealnym przykładem bezmózga, który się na to nabierze, jest Lemar.
Idziemy.
Kto tam?
Otwierać!
Służba liturgiczna ołtarza parafii świętego Władimira z Czarnobyla.
Ach, witaj wielebny ojcze. Wybacz, że w zeszłym tygodniu nie dałem na tacę. Musiałem kupić żonie okulary za sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt za kilogram. A tak w ogóle to co cię do mnie sprowadza?
Jest kolenda, debilu.
A no tak, Boże święty, jak mogłem zapomnieć?
Za wzywanie imienia Pana Boga nadaremno i niepamiętanie o kolędzie musisz zapłacić dodatkową stówkę. A jak wyjdziemy, masz na czworaka zapierdalać do Częstochowy.
Błagam, nie.
Jeszcze słowo, a będziesz musiał odciąć sobie fiuta i podać go żonie na obiad. To jak? Możemy wejść?
Tak, proszę.
Niech Pan pobłogosławi i strzeże tego domu.
O kurwa!
Spierdalamy!
Matko Bosko, kochano.
Jasny gwint, ale akcja. Ile w sumie nam dał?
sto czterdzieści zeta.
O, to chyba styknie, co nie?
Wiecie co? Zróbmy tak jeszcze parę razy, to będziemy mieli na szlugi i jaranie.
No, w sumie.
Jestem za.
Pochwalony. Jest tam kto?
A i owszem.
Cholera, poznaję ten głos. I wcale mi się to nie podoba.
Zaraz, chyba nie chcesz mi powiedzieć, że to jest...
Witajcie, jestem Wrzód. Przyszliście się jebać?
Yy, niestety, to on.
Nie no, walić to, spieprzamy!
O nie, nigdzie nie pójdziecie.
O ja pierdaczę. Ale mnie dupa boli.
Mógł chociaż pedał jeden posmarować.
Eee, kurwa. Bez wątpienia to najgorszy dzień w moim zasranym życiu.
Nie ma co narzekać, wstawajcie, spróbujemy gdzieś jeszcze.
Przynajmniej zostawił nam ciuchy. Jak teraz się nie uda, to pierdolę to.
Stać! A co to ma być? Podszywanie się pod służbę liturgiczną ołtarza parafii świętego Władimira z Czarnobyla?
Yy, panie władzu, ym, to znaczy, proszę księdza, to nie tak. My tylko szliśmy na bal przebierańców.
Gówno prawda! Chłopcy, brać ich! Za oszustwo skazuję was na codzienne sprzątanie kościoła przez najbliższe trzy tygodnie. No, to ja zostawiam was samych. Miłej pracy!
A żeby ci rudy pies matkę wyruchał. Och cholera, chodźcie tu szybko, patrzcie, co znalazłem!
<laughs> To wino mszalne.
<laughs> I wszyscy dobrze wiemy, co to oznacza.